Rozwiąż nierówność, zadanie drugie, podpunkt A, x do potęgi trzeciej dodać pierwiastek z 2x kwadrat, odjąć x, odjąć pierwiastek z 2 mniejsze lub równe od zera. Pierwsza część to jest wyznaczenie miejsc zerowych do naszkicowania wykresu, no i potem naszkicowanie samego wykresu. Czyli żeby wyznaczyć miejsca zerowe, przyrównam to do zera. No i to akurat jest, i w tym momencie po prostu tutaj jakbym rozwiązywał równanie. No to jest dobry przykład tutaj na grupowanie, czyli z pierwszej pary wyłączam x kwadrat, z drugiej pary wyłączam minus 1. Mam wspólny czynnik x plus pierwiastek z 2. Z pierwszego zostaje x kwadrat, z drugiego zostaje 1, czyli x plus pierwiastek z 2. I tutaj rozłożę to wzorem skróconego mnożenia. Zatem pierwiastki to jest minus pierwiastek z 2, 1 i minus 1. Każdy z nich jest pojedynczy. Najmniejszy jest minus pierwiastek z 2, potem jest minus 1 i 1. Współczynnik przy najwyższej potędze to jest tutaj ta jedynka, czyli dodatni, czyli z prawej strony od góry. Każdy pierwiastek jest pojedynczy, czyli wykres za każdym razem przechodzi na drugą stronę. I teraz patrzę na ten znak tutaj, mniejsze lub równe 0, czyli tu i tu. Odpowiedź x należy od minus nieskończoności do minus pierwiastka z 2, domknięte. W sumie od minus 1 do 1. No i tutaj w ten sposób ta większość tych podpunktów tak będzie wyglądać. Podpunkt B, 4x do potęgi trzeciej dodać 12x kwadrat, odjąć x i odjąć 3 większe od zera. Z pierwszej pary wyłączam 4x kwadrat, w nawiasie zostanie x, dodać 3, z drugiej pary wyłączam minus 1, no i przyrównuję do zera, żeby wyznaczyć pierwiastki. Wspólny czynnik x plus 3. Z pierwszego jest 4x kwadrat, odjąć 1 równa się 0. Mogę zrobić tak jak w poprzednim przykładzie, czyli wzorem skróconego mnożenia, ale mogę też już w tym momencie skorzystać z tego, że to są dwa czynniki, czyli x plus 3 równe 0 lub 4x kwadrat minus 1 równe 0, czyli x równe minus 3 lub 4x kwadrat równe 1, x kwadrat równe 1 czwarta, czyli x równe 1 druga lub x równe minus 1 druga.
Co to jest najmniejsze? Jest minus 3, potem jest minus 1 druga, największe jest 1 druga. Każdy pierwiastek jest pojedynczy. Współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni. Mają być większe od zera. Wartości dodatnie tutaj i tutaj. Czyli x należy od minus 3 do minus 1 drugiej, w sumie od 1 drugiej do nieskończoności. I jeszcze tutaj tylko z tego zestawu podpunkt G. Mogę wyłączyć x kwadrat na początek z wszystkiego przed nawias, czyli 6x do trzeciej odjąć 9x kwadrat dodać 4x i odjąć 6, większe od zera. I w nawiasie teraz będę grupował, wyłączę 3x kwadrat, czyli zostanie 2x odjąć 3. 4x minus 6 mogę wyłączyć dwójkę, 2x odjąć 3. I mam ten wspólny czynnik 2x odjąć 3. Wyłączam go przed nawias i w nawiasie zostanie 3x kwadrat dodać 2, większe od zera. Właściwie już to mogę przyrównać do zera. Ten nawias kwadratowy jest niepotrzebny, czyli mam <clears throat> trzy czynniki. Z tego mam x równe 0 i to jest pierwiastek podwójny. Z tego mam x równe 3 drugie, a tutaj to jest suma kwadratów, czyli brak rozwiązań. Jakbym deltą to policzył, to oczywiście delta wychodzi ujemna, ale to nie widać po prostu, że to jest suma kwadratów, czyli nie ma pierwiastków, nie ma miejsc zerowych. Współczynnik przy najwyższej potędze mam tutaj, to jest szóstka, czyli dodatnia, i czyli wykres jest rysowany od góry. 3 drugie jest miejscem zerowym pojedynczym. 0 jest podwójne i mają być większe od zera, czyli x należy od 3 drugich do nieskończoności.